Świadomość to oświetlenie siebie samego, swojego życia, ludzi wokół i świata. Świadomość często przychodzi nagle, niczym piorun, burza, coś, co poraża, oświetla, a także dotyka całego ciała, serca, umysłu i duszy. No właśnie, jak ten piorun nie tylko rozjaśnia światłością wszystko wokół, a także dotyka człowieka od wnętrza. Świadomość bywa bolesna, no bo przecież widać wszystko wyraźniej, czuć wszystko wyraźniej. Czasem ma takie człowiek wrażenie, jakby umierał, a jednak bywa, że dzieje się wręcz przeciwnie, że ten piorun, ta świadomość, rozjaśnienie człowieka budzi do życia. Albo do tego, żeby zobaczyć, że się ma fantastyczne, wspaniałe, piękne i zajebiste życie, albo do tego, że jest się na dnie i trzeba z tego dna wyjść. Świadomość jest jak olśnienie i rozjaśnienie siebie i życia.